Minął kolejny już, piąty tydzień od tragedii smoleńskiej, a my nadal nic nie wiemy. Nie wiemy, jaki był przebieg wydarzeń i jakie były przyczyny rozbicia się samolotu wiozącego do Katynia prezydenta Rzeczpospolitej i blisko stu najwyższych przedstawicieli Polski. Na podstawowe pytania zadawane przez opinię publiczną nie odpowiada ani rząd, ani kontrolowana przezeń specjalna komisja. Przeciwnie, słyszymy, że samo zadawanie pytań jest dowodem złego stosunku do rządu, niechęci do rządu, a zwłaszcza niechęci do władz Rosji. A katastrofa stała się, jak słyszymy, czynnikiem łączącym nasze państwa. Słyszymy też kolejne absurdalne hipotezy mające zwalić całą winę na pilotów lub pasażerów samolotu. Ostatnio odkryto, że władze polskie nie posiadają telefonu satelitarnego zamontowanego na tym samolocie, z którego prezydent rozmawiał dwadzieścia minut przed katastrofą. Ta rewelacja ma służyć sugestii, że rozmowa mogła wpłynąć na pracę przyrządów pokładowych, podobnie jak rozmowy i es em esy komórek telefonicznych używanych przez innych pasażerów. To oczywiście bzdura, ale wielkie tytuły portali internetowych znanych z ataków na prezydenta mówią same za siebie. Ciekawe zaś, że nie zwrócono uwagi na fakt, że telefon satelitarny będący częścią samolotu zawiera tajne oprogramowanie i w żadnym wypadku nie powinien znaleźć się w rękach obcych służb specjalnych. Tymczasem rząd pana Tuska przez miesiąc przeczył, by Rosjanie przejęli jakiekolwiek urządzenia zawierające polskie tajemnice państwowe. Pan premier osobiście za to ręczył dwa tygodnie temu wobec Sejmu Rzeczpospolitej. Wtórowali mu fachowcy kierujący obecnie służbami specjalnymi i ich pomocnicy z byłej Służby Bezpieczeństwa i byłych wojskowych służb informacyjnych. Nie o oskarżenia czy nieufność tutaj chodzi, lecz o elementarną solidność, uczciwość i odpowiedzialność państwową, odpowiedzialność za los państwa i narodu. Zginęło całe nieomal kierownictwo państwa z prezydentem na czele, a my jesteśmy okłamywani i traktowani jak niegrzeczne dzieci. Ale nie tylko my. Rząd nic nie wie i nie wie, w ogóle o tym, że czy zachowuje się tak, jakby nie wiedział o tym, że złożył wyjaśnienie całej sprawy w ręce Rosji, Putina, a równocześnie odmawia zwrócenia się do organizacji międzynarodowych. Dziesiątki tysięcy Polaków podpisało petycję o powołanie Międzynarodowej Komisji, ale rząd odmawia. Parlamentarzyści chcą wysłania do Rosji swoich obserwatorów, ale marszałek Komorowski odmawia. Posłowie Prawa i Sprawiedliwości skierowali do pana Tuska dziesięć podstawowych pytań, ale pan premier milczy. Zdezorientowana jest polska opinia publiczna i nic nie wie międzynarodowa opinia publiczna. Polski rząd nie zwraca się ani do NATO, ani do Unii Europejskiej, ani do lotniczych organizacji międzynarodowych. Więc i te instytucje przestały zajmować się tą sprawą. Ostatecznie to nie prezydent Stanów Zjednoczonych, nie prezydent Francji, ani prezydent Niemiec zginął w tej straszliwej katastrofie, lecz prezydent Polski. Widać, Polakom nie zależy na międzynarodowej pomocy, skoro się o nią nie zwracają. Widać, wszystko odbywa się zgodnie z polską wolą, skoro nikt z władz nie kwestionuje rosyjskiej decyzji, że wiedza z czarnych skrzynek, wiedza z telefonu satelitarnego i z innego wrażliwego wyposażenia jest dla polskiej opinii publicznej wciąż niedostępna. To była straszliwa tragedia, która w kluczowym dla Europy i dla świata momencie zabiła kierownictwo polskich struktur bezpieczeństwa. Jej skutki dla Polski i Europy już widać i niestety będą one rosły. Ale przyczyny wciąż pozostają niewyjaśnione i w miarę upływu czasu szanse na ich wyjaśnienie będą coraz mniejsze. Jest naszym ludzkim i narodowym obowiązkiem, by do tego nie dopuścić.